Witam wszystkich, mówi Zachajv, to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play z gry Outlast Whistleblower. No okej, jak więc idziemy sobie teraz tędy. O, patrzcie, jak fajnie kończynki są tutaj poucinane i włożone do tych pojemniczków. Słodko. No dobra, słyszę kanibala jego piłę, a to nie jest dobry znak. Włączę sobie kamerkę tak na wszelki wypadek. Co jest tu coś? O, bateryjka. Tralalala, bateryjkę mam. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Pójdziemy sobie gdzieś tu. Schowajmy się tutaj. Szybko close this door, close this. Dobrze. Teraz pod łóżko. Zobaczymy, czy nas w ogóle znajdzie. No. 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 No, chyba jest zbyt głupi. Idę mu pomóc. Pobiegnę teraz w ogóle w to miejsce, z którego on przyszedł, bo tam na pewno będzie jakaś droga. Oh, fuck you. Fuck you so much. Będzie jakaś droga... Wyjście po prostu jakieś. Dobra. Biegniemy sobie szybko, szybko. Tam nic nie ma. Tędy. Chyba że tam coś było. O Jezu, biegnę teraz w kółko. No dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Tym razem skręcę tam w prawo, zobaczę, co tam jest. Dobra. No patrzcie, no gaz, no ale... A co, tam na górę da się wskoczyć? O! O! Da się wskoczyć, a to mnie trochę zaskoczyło. No i co, kanibalu? No chciałbyś mnie, a? Chciałbyś, no. Już mnie masz. Dobra, schodzimy na dół. Gaz. Nienawidzę gazu. Dobra, o, zakręćmy sobie to. Może w końcu zakręci się ten gaz cholerny. Zadanie: dotrzyj do radia w więzieniu. Dobra, dotrzemy sobie tam. Open shit. Not open. Okej. Dobra. O, teraz mogę tędy wchodzić, fajnie. No już, gazujcie mnie. Hom, niam, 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 niam. Halo, pójdziemy sobie w prawo. Tak, prawo to taki kierunek bardzo fajny, bardzo lubię chodzić w prawo. Tak więc sądzę, iż to będzie... O, cześć. Nie wiem teraz, cholera, chyba źle poszłem, co? Nie, dobrze poszłem, dobrze, bo teraz tam było takie pomieszczenie z gazem i właśnie tam chcę się dostać, no. Jest. I co, gaz? No tak, gazujcie mnie, tak. Super, teraz powinno mi trochę życia może wrócić, co? O, bateryjka. I idziemy dalej. Już jakiś alarm. Kolejne pomieszczenie. O, klatka schodowa, jak fajnie. Schodzimy sobie w dół, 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 w dół. Wow, my god. Stężenie dwutlenku węgla jest tutaj o wiele za duże. Nie widzę nawet buzi. Buzi nie widzę. Buzi nie widzę w tej mgle. Ale ja widzę. A ja nie widzę.
Fuck. Idziemy więc sobie przez tę mgłę, przez ten mrok, przez to coś. Oh my god, co to ma być? Twórcy, mam do was takie pytanie. Do twórców tej gry. Dlaczego znowu straszycie mnie niczym? Już drugi raz taka sytuacja. W ostatnim odcinku też było coś takiego, że przestraszył mnie sam dźwięk, że niby, że mam że niby przestraszyć sam dźwięk, ale to jest głupie, ja nie wiem, jak oni na to wpadli, żeby dawać całą muzyczkę i tyle. Ale to nie jest straszne, to jest błąd twórców. Co, Boże, kolejny, dokąd uciekacie? Spokojnie, ja wam nic nie zrobię. No co, zamknięte, oczywiście. Jak zawsze. O, ale to jest otwarte. Dalej nic nie widzę. Halo? O, co robisz? Koszykówka, jak fajnie, no rzucaj. O, jakaś notatka. On w ogóle tym rzuci tym czymś, co... To chyba jest głowa. What the hell? No dobra. Na tym polega gra. No dobra, no to jak chcecie, to sobie to przeczytajcie. To jest jeszcze druga strona. No a my sobie teraz idziemy dalej. Ja sobie tę notatkę może później przeczytam, teraz nie mam ochoty. No co? Nie! Nie! Szybko! Tutaj jest jakieś schronienie. Szybko! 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 Co, nie znajdzie mnie? Mogliby popracować trochę nad tą sztuczną inteligencją. Dobra, otworzę to. Halo? Halo, halo. O, zamknięte, tak? No dobra, to się wracamy, no bo co mam tutaj innego do roboty? Trochę głupie. O! Ten dalej rzuca do tego kosza. Czyjąś głową. Co, mam tędy iść? Może... O! Tam jest otwarte? O, jak fajnie. Halo, jest tu kto? O, cześć. O, ale ci fajnie głowa wygięła. Pewnie mam iść tędy, co? Na pewno mam iść tędy, no to idziemy tędy. Teraz tędy. Ja sprawdzę tylko, co jest tutaj. Aha, jak zawsze nic. Okej, no to idziemy tędy. Dobra, skaczemy teraz. Jump! O, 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 cześć. Ale fajnie, że się tak przytulił do tego. Co tak, chcesz się tutaj dostać, co? Tam się cieszę, że cię nie poznam bliżej. Mam zejść na dół? Okej. Oh my god, nie wiem, nie widzę, co jest na dole. Więc wolę tam nie skakać. Pewnie bym się zabił, jakbym tam skoczył. No, tędy mam nie iść, tak? Super. Nie wiem, czy to nie jest jakaś przepaść. O! Jednak nie. To zawsze są moje takie pomysły dziwne. O, woda, łe. Pewnie śmierdząca i zanieczyszczona. Drabinka. I co, może teraz jump scenkę mi tutaj walniecie, co? Tak, żeby mnie wystraszyć tutaj na drabince.
A jednak nie. Patrzcie na to niebo. Paskudne jest, nie? Zapisywanie się włączyło, super. Dobra, przeskocz przez to. Skręć w lewo. Dobrze, idź właśnie tędy. Ło.
He looks nervous.
I would like to kill him.
Nie, to są te golasy! Golasy! Pedofilskie golasy, golasy! Pamiętam je. Pamiętam je! To są dokładnie te same golasy, co w podstawce. Uciekajmy stąd. Nie chciałbym, żeby mnie złapali. Tup, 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 tup. O nie! O nie! O nie! Spokojnie. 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 Tylko tędy pójdę. Szybko. Nie, nie idą za mną? A to dziwne. O, rączki. Siemka. Co? Tam jest ciało w koszu. No trudno. Wejdziemy sobie. O Jezus Maria! O, gramy! Halo? Gramy. Zagrałbym sobie z wami w tą grę. Fajna gra. Co? Nie, nie, nie zepsułem zabawy. Już spadam stąd. Spokojnie, spokojnie. Nie zepsułem żadnej zabawy. W ogóle czemu jedno uderzenie odjęło mi aż tyle życia? Tędy pójdę. Zamknę mu drzwi. Nie! Zamknąłem sobie! Dobra, nie zamknę mu, po prostu ucieknę drabinką. Ha! Who is a master? Dobra. Co tutaj jest? A, zamknięte, muszę zawsze iść jakimiś dziwnymi wyrwami chodzić. Notateczka. To chyba nie tu. To będzie w dokumentach. Obłąkanie Walidera. Dobra, jak chcecie, to sobie czytajcie. No i okej, idziemy sobie stąd. A, dobra, nie tędy przecież. Idziemy sobie tędy. Ktoś tam coś krzyczy w oddali. Ale ja ich tam nie słyszę. Nie, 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 nie. Myślałem, że mi chce uderzyć ten gościu. A on tylko sobie tak uciekał przed czymś. Ciekawe przed czym. Nie wiem, mam iść tędy czy tędy. Tutaj się nie da iść. Tam jest jeszcze drabinka, co? Dobra, tutaj nic nie ma. A więc po drabince. Może teraz jump scenka, jump scenka, no już jump scenka. Nie.
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place.
O, nic mi nie zrobił. Myślałem, że się na mnie rzuci albo coś.
Billy understood. They've always here.
Znowu takie same pomieszczenie. Ło, ło, krewka! Ło, Jezus, coś tutaj jest.
Co on mu tam robi? Dziwnie to wygląda. Co za taki dźwięk się teraz włączył ponury? To mi się nie... Nie. Już myślałem, że ktoś drzwi uderza. To mi się nie podobało. Zamknięte są na szczęście. Okej, chodźmy tędy. Wow, dokąd uciekasz, kolo? No nie, zawsze muszą być zamknięte drzwi, jak oni wychodzą. Ło, ciemno. Halo. Kubuś by się przydał w tej grze. Naprawdę, Kubuś by się przydał dla rozweselenia, bo to i tak horror za duży nie jest. Czego tutaj się mam bać? Nagłych dźwięków? Albo jakichś dziwnych jump scenek? Cholera. Gdzie ja mam iść? Może gdzieś tutaj z tym monitoringiem coś zrobić? No nie. O, zaraz tu. A no tak, radio.
Leadville 911, what's your emergency?
O nie! Kim jesteś? O nie, to jest ten gościu. To on mi chciał dać to znieczulenie na początku. Fuck.
Waylon Park, you couldn't just keep your mouth shut. You couldn't just play along. But you're done talking now.
Co się dzieje?
Do me a favor and die, you.
Poznaję ten głosik. Wstawaj. Włączmy sobie kamerkę. Oj, Jezus! Maria! Zamknij to, zamknij to, zamknij to, zamknij to, zamknij to. Co to jest? Kubuś! Kubuś! Wrócił! Kubuś! Kubuś, ja chcę przed nim uciekać! Goń mnie! Goń mnie! Kubuś, tak! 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 Goni mnie! Patrzcie, jej! Jej! Goni mnie Kubuś! Goń mnie, goń mnie! Tak, Kubuś, tak! Jak ze starych dobrych czasów! No i to mi się podoba! Chodź! Chodź, Kubuś! Dobry Kubuś! Ale mnie... Jezu, uderzył mnie! Jak fajnie Kubuś mnie uderzył! Zamknij te drzwi! Oj, Kubuś, Kubuś, jak ja cię dawno nie widziałem. Pewnie dalej jest taki głupi jak dawniej. Dobra, zamknę mu te drzwi jeszcze. I idziemy. Uciekamy sobie przed Kubusiem. O, chodź, no. Jesteś za gruby. Nie przeciśniesz się, <laughs> haha. Patrzcie, jak odchodzi. Nie, to jest najlepsza postać w tej grze. Uwielbiam go. Szkoda, że potem stało się z nim to, co się stało.
Immediately to the administrative block of Patient restrained are advised to remain calmly in their room until help arrives.
Ło. Super.
Once that if you showed caveman our technology, he would think it was magic. And if you
Tak. Wszędzie leżą jacyś goście. Nie pozostaje mi nic innego jak iść tędy.
Another torso. Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not.
Czy... Zaraz! To nie jest... To jest ojciec Martin! To jest on! Gorzej być nie może. Okej, przeczytajcie sobie tę notatkę. Jeśli chcecie oczywiście. Tylu starych koleżków powraca. Klechu. Jesteś najlepszy, Klechu. Szkoda, że skończysz tak jak... Podobnie jak Kubuś, tylko że chyba bardziej boleśnie. Już w sumie sam nie wiem, kto bardziej boleśnie skończył. Zaraz poznaję to miejsce. Exit, zaraz pójdziemy sobie najpierw tędy. Ej, pamiętacie to miejsce? Z podstawki. Byliśmy tutaj już w tym miejscu. Dokładnie w tym miejscu, tak jest. No dobra, pójdziemy sobie.
Oh God! One of them's coming!
O!
It's not even human anymore!
Co? Dzięki, super z ciebie ochroniarz. Pamiętam, że tutaj był wtedy gościu. Ty kogoś zabił w podstawowej wersji. Tyle wspomnień wraca w tej grze. Bateryjka. Ale powiem wam, że ten Outlast nie jest taki straszny jak ten pierwszy. Tamten w sumie też jakimś tam bogiem strachu nie był, ale dało się tam wystraszyć. Tutaj tak krzyczę czasami, ale taka naturalna reakcja. Kubuś! Kubuś, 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 Kubuś mnie ściga. Chodź, Kubuś. Aj, dałbym mu się w sumie złapać, no ale nie chcę zginąć. Kubuś, on tak fajnie zawsze głowy urywał, kurde, nie widać go. Chciałem go zobaczyć tak własnymi oczami, nie przez tę kamerę. Ta muzyczka przy Kubusia. Dobra, Kubuś. Ja spadam. Żegnaj, Kubuś. O, znowu zapisywanie. Dobra. Wystarczy. W tym miejscu zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, no to wiecie, co możecie zrobić. Tak więc żegnam się z wami. Do następnego razu. No i na razie.